Czwarty blok i ostatni, którym zajmuje się Akademia Rozwoju Człowieka, to asertywność w praktyce. Tam z kolei zwracasz uwagę na umiejętności komunikacyjne. Uczysz bowiem, jak komunikować swoje potrzeby, to czego chcemy, na co się nie możemy zgodzić, ale jednocześnie w taki sposób, żeby osoba, której mówimy nie, nie czuła się odtrącona, a my też, żebyśmy nie mieli wyrzutów sumienia, że kogoś skrzywdziliśmy. No to piękny byłby świat, gdybyśmy wszyscy posiedli tą umiejętność. Myślę, że to byłoby wspaniale, ale jak to zrobić?
Tak, byłby piękny świat, faktycznie, jeżeli każdy by poznał te właściwe zasady komunikacji. Chcę powiedzieć w tym miejscu z wielką wdzięcznością za możliwość uczestniczenia w warsztatach komunikacji pierwszego i drugiego stopnia był kurs prowadzony przez panią doktor Sujak. No więc pani doktor Sujak przywiozła, można powiedzieć, z Niemiec psychologię komunikacji, która zawiera nie tylko psychologię, ale filozofię, duchowość. Jest kilka nauk w tej filozofii i psychologii komunikacji. W ogóle w tej nauce o komunikacji. I wprowadziła na rynek polski. Więc owocnie się rozwija ta psychologia komunikacji. W Trzebini korzysta wielu, wiele świeckich osób duchownych nadal. No i ja owocnie korzystając, najpierw uczę się, ja się tyle lat uczę, ciągle być uważna na te zasady, które poznałam, które niezwykle odblokowują relacje między nami, z szacunkiem dla drugiego człowieka przede wszystkim. Czasami Nie trzeba poprawiać charakteru od początku, jeżeli jest bardzo poważny kryzys w małżeństwie, tylko wystarczy zmienić komunikację i to już działa. Czasami przychodzą małżeństwa czy osoby, które mówią, że mają wielkie problemy w relacjach i ja im dzielę się z nimi odpowiednimi wskazówkami czy zasadami i proponuję, proszę to zastosować. No i zadziwiające, zawsze mi dziękują. No, działa, działa, po prostu działa. No właśnie.
A ile jest mowy pozawerbalnej, a ile werbalnej w komunikacji?
No jest niezwykłe doświadczenie, takie badanie, że nawet w takich relacjach handlowych, że 7% słów,
Malutko. <laughs>
38 intonacji głosu,
No to ciekawe.
a 55 fizjonomia ciała, czyli taka pewność w mowie ciała, taka postawa właśnie szacunku dla siebie. I no to ma dać 100%, to dało 100%, więc no słowa niekoniecznie, ale oczywiście istotne jest, najważniejsza umiejętność to jest aktywne słuchanie. Bo umiejętność właściwej komunikacji to jest, tak jak pamiętam, mówiła pani doktor Sujak, to jest twarda szkoła ascezy. Czy asceza, umartwienie moich potrzeb, żeby spotkać się z potrzebami drugiego. Także to jest no, nieproste, ale bardzo uwalniająca praca nad sobą, ogromnie.
Czyli spojrzenie na rozmówcę.
Tak, na rozmówce, że świadomość tego, że ja mam swoje potrzeby, każdy ma swoje potrzeby, ale świadomość tego, że drugi ma te same potrzeby, które ja mam. Więc żebyśmy się spotkali, więc ja mam mieć uważność, że ty na przykład, pani Marzenko, potrzebujesz też po prostu wysłuchania, odpoczynku czy jedzenia. Po prostu, nie? Tak samo ja też. Także dlatego możemy się spotkać dzięki temu.
To skoro tylko 7% to są słowa, ale to znaczy, że one muszą być jakieś specjalne. Jakie są najważniejsze słowa w komunikacji?
Na pewno pierwszym taką wskazówką jest to, żeby mówić to, co ja myślę i czuję. Ale oczywiście nie wszystko trzeba mówić. Ale na pewno zawsze trzeba mówić o tym, co ja myślę i co ja czuję. To jest ważne. Więc to jest podstawowa sprawa, jeżeli chodzi o komunikowanie. Natomiast jest sporo blokad które budują mury, ironizowanie, pouczanie. No więc sporo jest tych wskazówek, czyli tych zasad i blokad. No trudno je wszystkie teraz omawiać, ale dotknęłam tych dwóch. Blokada, zasada.
Wszystkich więc, którzy pragną zgłębić tajniki komunikacji, zapraszamy do Akademii Rozwoju Człowieka.